Jako Komenda Powiatowa Policji w Kościerzynie zwracamy się z takim apelem, właściwie przypominamy wszystkim użytkownikom sprzętu wodnego, którzy korzystają z akwenów na terenie Wdzydzkiego Parku Krajobrazowego, w tym szczególnie z akwenu Jezior Wdzydzkich, o niekorzystanie z silników mechanicznych na tym sprzęcie pływającym, ze względu na to, że w kwietniu tego roku weszło w życie nowe uregulowanie prawne, czyli jest to uchwała Sejmiku Województwa Pomorskiego w sprawie Wdzydzkiego Parku Krajobrazowego. I w myśl tych przepisów korzystanie z silników mechanicznych na sprzęcie pływającym stanowi wykroczenie i będzie ono zagrożone karą grzywny. Wyjątkiem, bo są wyjątki od tego, jest korzystanie z silników o napędzie elektrycznym do pięciu koni mechanicznych.